Kamińska Beata. Druga szansa. Nowy poranek, którego mogło nie być. Otwieram oczy, które mogły spać wiecznie. Łzy szczęścia, które mogę sama zmyć. Chłonę dom, w którym czuję się bezpiecznie. Niebo zwykłe na co dzień teraz promienieje. Drzewo, które mogło zabić, kłania się listowiem. Zimny wiatr nowym tchnieniem wieje. Dostałam drugą szansę, teraz to wiem. Słyszeć śmiech dziecka to szczęście niepojęte. Na nowo cieszyć się każdą daną minutą. Nieszczęście boską ręką odsunięte. O mały włos byłoby tragedią okrutną. Wdzięczność moja jest bezgraniczna. Za dłoń wyciągniętą, w której jest szansa, szansa rzadko dawana, nieliczna, bez której nadeszłaby apokalipsa. Kamińska Beata.